Był pewien chłop, co już 40 lat łowił ryby, ale bardzo mu się nie wiodło. Raz zarzucił sieci, wyłowił tylko morską trawę. Zarzucił je drugi raz, patrzy, a tu rybka, nieduża, ale złota. Dopieroż to rybka prosi go, żeby ją puścił do wody. Puść mnie, co tylko będziesz chciał, to ci dam, powiada rybka. Tak go prosiła, że ją w końcu puścił. Wraca chłop do domu i mówi do żony. Wiesz, złapałem dzisiaj złotą rybkę, ale ją puścił, bo bardzo o to prosiła. Tyle, że mi obiecała, że co tylko będę chciał, to mogę dostać. Żona na to: oj, głupiś, głupi, idź zaraz i poproś ją, żeby nam dała nowe koryto, bo stare się nam rozsypało. Poszedł chłop do morza, stanął na brzegu, zdjął czapkę i prosi, żeby rybka dała im nowe koryto. Wyszła rybka nad wodę i przemówiła. Idź do domu, idź. Wraca chłop do domu, patrzy, stoi przed chałupą nowe koryto. Żona się ucieszyła, ale pomyślała sobie, jak tak, to i więcej mogłaby nam rybka dać. Idźże do niej, poproś, żebym była gospodynią z własnym gruntem i nową chałupą. Poszedł chłop nad wodę, zdjął kapelusz, ale nie śmie nic mówić. Wychyla się rybka z fali i pyta: czego jeszcze chcesz? Wytłumaczył jej, czego się żonie zachciało, a rybka mu na to, żeby wracał do domu. Wraca chłop, patrzy, a tam stoi nowa chałupa, a jego żona już bogatą gospodynią chodzi sobie, nic nie robi, tylko pokrzykuje na parobków i służące. Jeszcze tego było jej za mało. Po jakimś czasie powiada znów do męża zachłanna kobieta. Idź no do tej twojej rybki. Powiedz jej, żebym została wielką panią z własnym dworem, końmi, powozem i służbą.
Poszedł, poprosił. Wraca do domu, a tu już jego żona ubrana w piękną suknię siedzi sobie i wydaje rozkazy służbie. Nic nie robi. Ale jej to nie starczyło. Znów wysyła chłopa z nowym zadaniem. Na co mi być panią, kiedy mogę być samą królową? Idź, powiedz rybce, żeby mi tu stanął pałac królewski, a ja, żebym była w nim królową. Poszedł chłop nad wodę, a rybka i to zrobiła. Przychodzi do domu, a tu jego żona chodzi w koronie, pełno pań i panów, służby i strażników z pałaszami. Pytają go, czego tu chce, a on na to, że do żony, czyli królowej, chciałby się dostać. Roześmieli się na to, a żona nie chciała na niego patrzeć, kazała go wygnać i psami poszczuła. Tak było przez tydzień. Królowa z samymi królami się zabawiała, a po tygodniu kazała zawołać męża i mówi: Mało mam służby, idź no do rybki i powiedz jej, żeby przyszła do mnie na służbę. Chłop się zląkł, ale co było robić? Poszedł nad wodę, czapkę zdjął, przeprasza rybkę i powiada jej, czego znów żonie się zachciało. Rybka na to nic się nie odezwała, tylko machnęła ogonkiem w obie strony i zniknęła w fali. Pomedytował chłop przez chwilę, a potem wraca do domu. Patrzy. Nie ma zamku królewskiego, ani służby, ani panów. Stoi stara chałupa pod lasem, jak stała, a jego żona siedzi na progu i zszywa podarte sieci.